Słyszę także, drodzy Państwo, o propozycjach podwyżek 6 podatków przygotowanych przez rząd. Ja uznaję konsekwentnie, że rozkładanie tych zobowiązań na kolejne grupy społeczne, podwyższanie danin, podwyższanie podatków jest rzeczą, której nie zamierzam akceptować jako prezydent Polski. Uznaję, że więcej wysiłku wymaga to od strony rządowej, od Ministerstwa Finansów, żeby doszczelnić system podatkowy, żeby zadbać o finanse publiczne. A tutaj szczerze jestem zobowiązany Państwu przekazać, że dla mnie poszukiwanie zasypania dziury budżetowej za sprawą kolejnych grup społecznych jest obiektywnym problemem, na który nie będę wyrażał zgody jako prezydent Polski, więc zachęcam do tego, abyśmy my włożyli wysiłek. Ja też uznaję, że patrząc na swoich doradców, ministrów, specjalistów, jesteśmy gotowi pomóc tutaj w rozwiązaniu tej sytuacji bez podwyższania podatków i kolejnych danin.
Polub, skomentuj, udostępnij.